Nie było ani oni, ani nic. Wszyscy pracownicy są ewakuowani z hali. Masz jakąś odpowiedzialność? Człowieku, nic sobie nie zdajesz sprawy. Nawet nie chcę ci tłumaczyć. Jestem, bo jeszcze się włączyłem, bo jeszcze mam trochę baterii, a uciekłem z tego rejonu <laughs> niskiego, niskiego zasięgu, ale nie wiem, jak będzie teraz. Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No tam jest jakaś akcja Straży Pożarnej na terenie jednego z zakładów. Ja nawet nie wiem, co to za zakłady, ale tam nie widać żadnych na szczęście zewnętrznych oznak tej awarii, to znaczy no nie widać ani dymu, ani nic takiego. Trudno powiedzieć, co się tam stało. No dużo służb przyjechało, kilka jednostek jest. No. Dzień dobry. Jadę sobie po wrocławskich ścieżkach rowerowych. W zasadzie bez konkretnego celu. Póki jeszcze mam bateryjkę, póty jeżdżę. <clears throat> No, udało nam się 100 głosów, bo ten czat się w ogóle... Tak, czysto i gładko. No mam nadzieję, bo tutaj zaraz zobaczę. No ale dźwięki nieładne. Ale dźwięki nieładne. No jest ładne. Widzę, że są 4 kreski. Ja muszę zobaczyć, czy top chat. Znowu jest coś z tym czatem. Przełączyłem sobie na czat na żywo, bo to jest jakiś problem poprzednio z czatem. Nie widziałem wypowiedzi i pod koniec tamtego live'a też może to wynikało z utraconego zasięgu kilkukrotnie. Nie wiem, ale czat się zawiesił. Nie widziałem wypowiedzi właśnie i nawet widziałem, że ankieta się zawiesiła. 97 głosów cały czas widziałem, a tam już było 101, także a nie wiem.
Czy masz aplikację Aktywne Miasta? Nie, nie mam tej aplikacji, ale możesz coś na jej temat powiedzieć, bo nie słyszałem o niej. O, witam Nadię z powrotem, witam, jestem z powrotem, witam Ciebie z powrotem. Póki bateria jest, ale ja jeszcze doładuję baterię, także... Rusłana, co? No co, witam. Wieczór, wieczór, zachód słońca, różowiutkie chmury, patrzcie, jakie ładne. Niebieskie chmury i różowe, no takie różowe i granatowe, takie różne. No a tam podjechałem troszkę bliżej, ale tam wszystkich w ogóle, bardzo dużo pracowników ewakuowano. Na trawniku stoją w miejscu ewakuacji pod płotem, no muszą, tak, bo to jest zagrożenie przecież. Także akcja jakaś tam, no i alarm, jakiś taki brzęczyk dość głośny, coś tam się stało na zakładzie. Ja nawet nie wiem, co to za zakład, nie wiem, co oni tam robią. Ale pracownicy tak wyglądają, jakby przy jakichś obrabiarkach stali, czy coś takiego, tak ubrani w takie robocze ciuchy, tak jakby no od jakichś warsztatów czy coś, no nie wiem dokładnie, co tam jest. Znowu się zawiesiło? Zawiesiło się, u mnie była Rusłana w klasie, a u mnie nie było nigdy. Pęknę. W której części Wrocławia jesteś? Jestem w południowo-zachodniej części Wrocławia, to jest taka, to się chyba nazywa trasa przemysłowa, coś takiego, no blisko ulicy Mokronoskiej, tak, także to jest, jestem właściwie za granicą miasta w tym momencie, to już nie jest Wrocław, chyba, tak mi się zdaje, że tutaj jest, granica idzie troszeczkę w prawo, ale nie wiem, czy się coś nie zmieniło, w każdym razie, no Wrocław, te budynki to już Wrocław, tamte, to Wrocław, a tu jest, no tuż pod Wrocławiem, to dosłownie parę metrów od granicy. Ta ulica chyba nie ma nawet swojego imienia, to jest taka trasa przemysłowa, to się chyba nazywa. Coś w tym rodzaju, nie? Ale blisko ulicy Mokronoskiej. W której Elo Mordeczko, Damian Osojca, Damian, Elo Damian, witam Cię, poznaję Twój nick, poznaję, witam, witam, witam. Coś się chyba znowu, rozumiem, o, no tak, kończy się bateria. Tyle, że to niebo w realu nie wygląda tak dobrze. <laughs> Ono, te kolory robią się takie jaskrawe, intensywne tylko wtedy, kiedy mój ekran, że tak powiem, mój, znaczy obiektyw wyłapuje je i jakoś tam wyświetla, ale na ekranie, ale tak no w realu to nie robi wrażenia, <laughs> powiem ci, no można fajne zdjęcie zrobić też jakimś dobrym aparatem, komórką zresztą też, to zdjęcie wyjdzie na pewno niezłe, tak? Zdjęcie można podrasować, podkoloryzować, można różne elementy uwypuklić, także Szanowni Państwo. O zdjęcia, jak umiecie robić zdjęcia w miarę fajne, robicie dość dużo zdjęć, to możecie je sobie wstawić na stoki fotograficzne, może ktoś kupi. Bo takie zdjęcia z tłami, jest jakieś zapotrzebowanie na nie. Nie jakieś wielkie może, ale bo jest duża konkurencja też, to swoją drogą. Ale można. Siema, toka, boka, siema, siema. Ale jest ok teraz wizja. Aha, no to dobrze, to fajnie, fajnie. Tree Basket. Aktywne miasta to akurat aplikacje, dzięki której liczą się kilometry i walczy się kilometrami miastami. A, takie coś miastami, czyli na przykład przejedziesz 90 kilometrów i dodasz się tam do konkursu, to one zaliczają do wspólnej puli miast. A, to nie wiedziałem. A, takie coś. Ciekawe, ciekawe. Okej, ja z dzielnicy Psie Pole pochodzę, a obecnie w Wisełce przebywam. Pozdrawiam. O, to pozdrawiam. Pozdrawiam cię z Wrocławia, wrocławianina. A w Wisełce to pewnie na urlopie jakimś albo na jakichś wakacjach. To ja się pogubiłem w poprzedniej wiadomości, to znaczy w której. Nigdy tam nie byłem w Wisełce, a Psie Pole owszem, odwiedzam często, dzisiaj nawet tam byłem. Psie Pole to jest dosyć szeroki obszar, że tak powiem, dzielnica Psie Pole jest duża. No a bywam tam dość często, zawodowo, samochodzikiem. No proszę Państwa, to znaczy w mojej wypowiedzi, czy w czyjejś wypowiedzi? I słuchajcie Państwo, tutaj widzę, dojeżdżamy do tego miejsca, gdzie są cała ta historia się dzieje, ale tutaj to i tak nic nie będzie nic widać, podejrzewam, bo to jest, ta akcja jest tam za płotem, to tam wiadomo, nie będę tego filmował, bo to zaraz mnie przegonią, tak? Ale tam i tak się nic nie dzieje. Jakby się coś działo, to tutaj by zagrodzili drogę, tak? Więc tam podejrzewam, doszło do jakiegoś lokalnej awarii, może się, wiecie, instalacja coś zaczęła jarać, czy coś takiego, nie wiem dokładnie, no, nie chcę spekulować. Trochę tych służb tam jest, migają, migają, wszystko sprawdzają, wiecie, to muszą sprawdzić, tak? Jeżeli jest jakiś problem natury przeciwpożarowej, tak? To trzeba to sprawdzić. Straż pożarna ma ten obowiązek, żeby to wszystko skontrolować i pozostawić w bezpiecznym takim stanie, już nie zagrażającym, tak? Także to... A, po prostu migają light bary, migają, migają. Nic więcej się nie dzieje. A pracownicy na dworze muszą marznąć.
Mam pytanie, czemu nazywasz się radca medyczny, a nie radca kolarski, bo często jeździsz na rowerze? To jest dobre pytanie, to jest bardzo ciekawe pytanie. Dziękuję za twoje pytanie. Radca kolarski to by było troszeczkę na wyrost, bo ja nie jestem kolarzem, jestem tylko rowerzystą amatorem. <laughs> Jeżdżę sobie rekreacyjnie na rowerze i nie jestem znawcą roweru. Rower jest dla mnie, tak jak już wcześniej mówiłem, po prostu takim narzędziem, tak? Środkiem lokomocji do poruszania się rekreacyjnego. O, ktoś tam poszedł nawet z psem, kurde, patrzeć. <laughs> Sobie ktoś spaceruje z psem pod płotem. Nie, no nie ma co tam iść, bo to. <clears throat> Przyjechały jakieś auta, osobówki, pewnie jakieś szefostwo przyjechało, słuchajcie. Tutaj stoją auta. Ja zaraz dokończę wypowiedź. Stoją auta, słuchajcie, cywilne, ale nie mogą wjechać, bo jest akcja. Akcja jest, akcja jest, słuchajcie, akcja. Stoją auta pewnie szefów, jakichś tam kierowników, brygadzistów, szefów, no wyższych szefów pewnie. Chociaż takie, no przyjechał jakiś, o właśnie, szefuncio, dobra tam. Nie no, nie tylko szefów, różni ludzie są, ale słuchajcie, dużo aut stoi na zewnątrz, a tutaj akcja jakaś się dzieje. O, no dobra, ludzie wyszli. <laughs> Ludzie patrzą. I się tam dzieje, dzieje się, dzieje, dużo się dzieje. Czy mnie widać, czy mnie słychać? No i to taka króciutka relacja, akcja jakaś jest przeciwpożarowa tutaj <laughs> na terenie jakiegoś zakładu. Szanowni Państwo, kończę. Radca rowerowy. No mówię, to, ale to mógłbym być radcą samochodowym, mógłbym być radcą jakimś jeszcze innym. No, natomiast medyczny, dlatego że kiedyś zajmowałem się właśnie historią medycyny, studiowałem na Akademii Medycznej we Wrocławiu, pracowałem w służbie zdrowia, no ta tematyka mnie interesowała, więc sobie dawno, dawno temu założyłem ten kanał i miałem w planie robić filmy o historii medycyny. Historii medycyny, historii szpitalnictwa, ogólnie o szpitalnictwie, bo to mnie najbardziej ciekawiło. Też byłem pracownikiem szpitali różnych przez dosyć długi czas i to była moja taka branża, nazwijmy to. Do dzisiaj troszeczkę działam w pokrewnej branży, no ale kanał został i stwierdziłem, że nie będę zmieniał tej nazwy, kombinował, bo ona już kupę lat w internecie funkcjonuje. Nie jestem ani radcą, ani medycznym. W ogóle sformułowanie radca medyczny, nazwa takiego stanowiska to jest nazwa historyczna. Nie ma już radców medycznych <laughs> takich prawdziwych, tak? Nie ma takich prawdziwych, są tylko tacy właśnie amatorscy miłośnicy historii i tylko tyle.
Radca rowerowy. No witam, dobry pomysł. No wiem, dobry pomysł. <laughs> No, ale na razie nie, bo ja zresztą rowerem nie jeżdżę dużo, tak? To się wydaje, bo akurat live robię z roweru, dlatego że no lubię jeździć rowerem. Natomiast rower jest takim moim po prostu środkiem lokomocji rekreacyjnie i nic więcej. No, wyje, wyje. W powietrzu jest jakiś dziwny zapach, ale to raczej nie jest kwestia jakiejś awarii, bo tutaj po prostu są różne zakłady, tak, i oni tam puszczają jakieś dziwne zapachy do <laughs> atmosfery. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy mnie nie zawiesiło. Zróbmy wspólny rajd. No, to jest pomysł, tylko ja musiałem chyba na innym rowerze, dlatego że mój rower nie nadaje się do rajdów. Mój rower nadaje się do bardzo powolnej jazdy po asfalcie. <laughs> I tylko do tego. Chyba że to byłby rajd jakiś bardzo, bardzo powolny po dobrej nawierzchni. Ja robię shortsy i też na rowerze. O właśnie, prokurator też jeździ na rowerze i też robi shortsy rowerowe, także. Tree Basket, ja też jeżdżę na rowerze. Marek Jarzynowski, cześć, witam, cześć Marek, witam Ciebie na naszym lajcie. No dzisiaj była ta ankieta dotycząca właśnie rower czy samochód. No i rower wygrał, słuchajcie. O, mało mam bateryjki. Rower wygrał, więc dużo naszych tutaj, dużo Państwa na rowerze jeździ. Z tego wynika, tak? <laughs> Więc na pewno bardzo wiele osób, tak? Także rower jest popularnym środkiem transportu.
Нет, я к вам не
No, a teraz, proszę Państwa, ja jeszcze <sighs> jestem sobie na takiej ulicy, drodze przemysłowej tak zwanej pod Wrocławiem, tuż na samej granicy Wrocławia. O, tutaj jest na kąty. Bateryjki mało, więc się mało zawijamy. No, będę musiał powoli znikać, bo faktycznie baterii mało. Tu mniej więcej mój telefon zużywa po 1% na minutę. <laughs> 1% na minutę, więc to tak do 100 minut, do 100 minut góra jestem w stanie prowadzić transmisję bez ładowania, tak? Ale ja mam tam powerbanki, nie? To znaczy przy sobie nie mam, ale jakbym kiedyś chciał dłużej, to No, także akcja tutaj trwa. Akurat się tutaj pojawiłem w pobliżu, bo widzę, że jest jakaś akcja straży pożarnej na terenie zakładu jakiegoś i po prostu ewakuowano pracowników, podjechały straży pożarnych, ileś tam jednostek, ale już widzę, że wyjeżdżają. Już jedna wyjechała, także powoli, powoli się zabierają stąd, bo to też nie ma sensu, żeby tyle ich stało. No ale nie wpuszczają nikogo, nie? Tutaj auta podjeżdżają, jakieś szefostwo i pracownicy, może jakaś z jakiejś innej zmiany też, nie wiem. Podjechali i albo wyprowadzili samochody, nie wiem. Stoją tutaj na ulicy, nie? Auta na światłach migających, awaryjnych. Już się cały tutaj parking zrobił. I nawet jeden tir jest, też jest w tej kolejce. Może tutaj przywiózł coś, na przykład jakieś materiały, albo przyjechał coś odebrać, nie? No i sobie stoi, ale już poszczególne wozy opuszczają teren akcji. Luki G. Co sądzi pan o narodzie niemieckim pod władzą Adolfa Hitlera? <clears throat> Ja się dzisiaj nie wypowiem na ten temat. To jest, powiem tak, co ja mogę sądzić o jakimś tam narodzie, tak? Ja nie jestem sędzią, mówiąc żartobliwie, ale no, ja nie jestem też historykiem, nie? Szczególnie narodu niemieckiego. No, nie powiem nic ci na ten temat, ponieważ po pierwsze nie czuję się dobrze w tym temacie, po drugie nie jestem przygotowany merytorycznie. Mógłbym zacząć rzucać jakimiś frazesami, jakimiś... O, widzicie, co się dzieje? Ile ludzi? Jakimiś frazesami, jakimiś tam obiegowymi tymi, ale to nie ma sensu za bardzo. Nie ma sensu. Także no nie, tego tematu nie podejmę. <laughs> Nie, no nie podejmę tego tematu. Raczej nie czuję się silny w analizowaniu tej kwestii narodu niemieckiego pod władzą Hitlera, tak? <laughs> Ale to jest ciekawe, no to jest ciekawy temat. Ja się nie odżegnuję od tego, że to jest jakiś, to jest dobry temat, to jest ciekawy, tak? To jest dobry, ale może nie na dzisiaj i nie tu i teraz. <laughs> Zresztą mam mało baterii i może bym, chyba bym nie wyczerpał tematu. No, zacina się lekko czasami, no trochę się zacina, mam nadzieję, a czekajcie. Ile tutaj jest? Nie no, dobra, dobry zasięg, słuchajcie, jest dobry zasięg, widzę, że jest dobry. Dobra, przejdę kawałek dalej. U mnie w szkole dużo osób salutuje i krzyczy tak zwany... <laughs> No, u mnie raczej, jeżeli ktoś tak robił w szkole, to robił to dla żartu. Nie wiem, czy u ciebie też jest to dla żartu, dla hecy tak zwanej, jak to się kiedyś mówiło, czy jak to mówią, dla beki. <laughs> Się mówi dla beki, ale to już się mówi od dawna w ten sposób. No, wiesz, ja kiedyś Ja kiedyś byłem na wczasach, jak to się kiedyś jeździło na wczasy, to znaczy na wakacjach byłem w jednej miejscowości i tam kupa ludzi sobie siedzi w parku, ludzie siedzą, ja sobie karmiłem gołąbki, chlebek im dawałem gołąbkom i nagle przez sam środek alei w parku idzie dwóch jegomości krokiem marszowym. <laughs> Szli krokiem marszowym, rzeczywiście zamaszyście i na całe gardło właśnie okrzyki wydawali, wiadomo jakie, takie jak wymieniłeś, i ręce mieli podniesione właśnie w gest tak zwanego, jak to mówią, salutu rzymskiego. <laughs> No, ale miało to być co innego, tak? No, ale robiło to duże wrażenie, słuchajcie, znaczy na mnie zrobiło to duże wrażenie, bo to było takie nierealistyczne, tak? Jakby w filmie, jakby to było w jakimś filmie, tych dwóch jegomości. Do dzisiaj to pamiętam, to było bardzo dawno temu. To były jeszcze inne czasy, jak się to mówi. <laughs> Taka mała. Bateryjki mało, więc je... Tak, mało bateryjki właśnie. Siemanko, od razu uprzedzam, że zmieniłem nazwę kanału na... Ale nazywa się Exxon. Exxon. Zmieniłem nazwę kanału, ale nazywa się Exxon. To tak jak jakaś firma. Przypomina mi nazwę jakiejś firmy dużej, międzynarodowej, która zajmowałaby się na przykład przerobem ropy naftowej, coś w tym <laughs> stylu. Ale ładna nazwa, ładna. U mnie chyba nie dla żartów, bo robią to codziennie już przez 2 miesiące. Może taka moda jest. Kto wie. Spam serduszek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze serduszkujemy. To jest faszystowskie, fajni malarze. Fajni malarza po prostu może. Fani malarza, a może. <laughs> Fani malarza. Tak. Nie wiem, czy by coś im tam... Ja myślę, że kto to wiecie, to zależy, no. Nie wiem, nie wypowiem się, bo nie wiem, jakie są wytyczne, że tak powiem, ale myślę, że mogłoby się to skończyć po prostu na pouczeniu, tak? Jakimś młodzieży, że tak powiem. Takie wiecie, że takie rzeczy się często robi dla żartu, tak? No, a czasami nie, no różnie bywa, tak? Jak ja pamiętam, ja już tak dobrze swoich czasów szkolnych nie pamiętam, ale też różne osoby różne dziwne rzeczy robiły i się nic nie stało, tak? Później. Tree Basket. Jak zobaczysz, to daj komentarz lub coś, żebym wiedział, że ty. A, rozumiem. Dlaczego zmieniłem? Bo każdy mnie wyśmiewał. Aha, każdy się... A jaki miałeś Andrzej GT, a jaki miałeś nazwę? Że cię wyśmiewali? No to są, tak, ja wiem, że są paragrafy, to ja wiem. To ja wiem, że są, to ja wiem, ale wiecie, paragrafy paragrafami, ale są pewne <clears throat> No też od kontekstu różne rzeczy zależą. W pewnych sytuacjach. Nie mówię, że we wszystkich, ale w pewnych tak. No na pewno to nie jest, nie można tego pochwalać, tak? Nie można. Tylko wiecie, ja tak podchodzę z dystansem do takich rzeczy, bo ja już trochę widziałem, trochę przeżyłem różnych zachowań ludzkich i wiem jedno, że trzeba umieć, to znaczy wiadomo, prawo jest prawem, tak? I ono nie do końca jest, wiecie, jakby to powiedzieć, jak coś jest złamaniem, ale dlatego właśnie są też pouczenia, tak? Jest coś takiego, dlatego też na przykład prawo, paragraf to jest paragraf, ale potem właśnie się to Dobra, nie będziemy wchodzić w te prawnicze te, bo ja nie jestem prawnikiem, ale mi się rozchodzi o to, że czasami zależy na przykład, kto robi daną rzecz, tak, w jaki sposób, w jakim kontekście i tak dalej, tak, bo czasami stosowanie bardzo surowego prawa do drobnych rzeczy, do rzeczy, które mogą być drobne, nie ma sensu, tak? Po prostu takiego z całą surowością stosowania, dlatego są na przykład jakieś tam widełki zawsze. Kara jest przewidziana w określonych widełkach, tak? Bo to mamy... Dobra, ale nie, no nie będziemy wchodzić w te tematy prawnicze, bo to nie jest...
Chore. Normalnie też.
Bo to nie jest... Nie robimy tutaj wykładu <laughs> z prawa. Ale masz rację, masz rację. Aha, miałeś nazwę Exxon, no ale dobra, no to spoko, może być Exxon. Dla mnie to nie jest zabawna nazwa, mi to tam nie bawi <laughs> akurat. No właśnie nie bardzo, ale może miałeś rzeczywiście, może była taka nazwa, że ja nie wszystkie kojarzę tak nazwy, wiecie. Nie wszystkie kojarzę nazwy waszych ników czy kanałów, no nie zawsze, ale może faktycznie była. Masz lat, tajemnica, tajemnica. Na razie nie ujawniam, jak będzie ważna okazja, to ujawnię, ile mam lat, ale na razie nie możecie zgadywać, zawsze tak samo odpowiadam. <clears throat> No, o prawie to dużo by można mówić. Ja tylko mam taką uwagę, wiecie, czasami ludzie, młodzi ludzie, jak mówimy o szkole, to robią naprawdę różne głupie rzeczy i naprawdę to też trzeba być dobrym znawcą, żeby odróżnić, że pewne rzeczy się robi z głupoty, tak, albo z wybryku, czasami ktoś kogoś podpuści, no wiadomo, że jest to wykroczenie, dana rzecz, tak, jakieś, czy na przykład jakieś akty wandalizmu są na porządku dziennym, tak, to podejrzewam, że teraz nawet